Siema YouTube, z tej strony Deniu, a to jest po raz kolejny Zenless Zone Zero. W końcu wykombinowałem, jak się witać yy, kimś innym <laughs> niż naszą protagonistą. No bo dopiero w jeden kropka cztery będzie wprowadzona możliwość yy, grania naszymi agentami w Overworldzie. Teraz jest, ale tylko jako Caesar i Burnice, a na Burnice jeszcze dopiero czekamy. Mamy tutaj teraz naszą drużynę, którą chciałbym w dzisiejszym odcinku przedstawić. Nie mam dla niej nazwy. Eee, jakoś tak <laughs> nie, nie miałem pojęcia. No i ostatnio jak wam przedstawiałem, co, co ta, prezentowany team robi, no to tylko, no to tylko opowiadałem i to mogło być takie trochę nudnawe. Więc zamiast tego od razu po prostu pokażę. Więc Lucy, kiedy używa swojego skilla, ona nam zapewnia bonus do ataku, a y, na całą drużynę. Widać tam w, w, ikonę po, pod naszym H P. No i przywołuje te trzy Tyrant, to się nazywały, te hybrydy ludzi i zwierząt dziki, które właśnie też atakują. I dzięki temu, że mamy innego członka Son of Ska- Sons of Calydon, no to one też mogą uderzać krytycznie, jak zresztą widać po tych wykrzyknikach. A właśnie też mała ciekawostka, bo ja przez cały czas źle pisałem Sons of Caledon, myślałem, że to jest Sons of Claydon, nie wiem czemu. Mam nadzieję, że się nie obrażam. Dobra, przechodzimy do następnych. Piper jako postać z specjalizacji anomalii, no to się właśnie bardzo dużo nakłada swojej fizycznej anomalii, czyli Assault. I zadaje całkiem niemało obrażeń tym. Ale tutaj gość się prawie zestunował już. No a Nekomata najmniej, ona jest po prostu naszym D P S-em. Ale to co najważniejsze, ona ma fajną synergię z Piper. Bo jej skill jest wzmocniony, kiedy yy, uda nam się zrobić właśnie jakiś assault. Okej, więc to był zamysł naszej drużyny. I teraz przetestujemy ją w praktyce. I też trochę inaczej niż, poprze- niż poprzednim razem, bo poprzednio pokazywałem w Hollow Zero. Natomiast to nie jest zbytnio dobry sposób na prezentację drużyny, bo tam mnie trochę kierują Rezonia, plus przeciwnicy mają niskie poziomy. Więc pójdziemy na Shiyu Defence. I to, co jest akurat świetne, Critical Note się niedawno zresetował. I tutaj mamy w pierwszym stage'u właśnie przeciwnika, który jest wrażliwy na obrażenia fizyczne, więc idealnie. To jeszcze nie jest czas na drużynę L N, jej czas na showcase nadejdzie kiedy indziej, więc wam na razie pominę. Powinienem dać Lucy. <laughs> Ups. Moment. Odpalmy sobie już yy, buffy.
Bonus do ataku zawsze jest świetny. To miała być parada, nie wyszło. No jest. O, właśnie to jest też spoko w Nekomacie, ona dostaje bonus do obrażeń, jak robi e, dodge counter. Kontrę od dodge'a i mam jeszcze na niej e, ten W Engine, zresztą to pokażę jeszcze na buildach, ale mam na niej e, taki engine, który jej zwiększa atak, kiedy robi e, kontrę od dodge'a, więc naprawdę sporo buffów dostaje wtedy. A, to jest ten orangutan z fabuły. Jak mu tam było znowu?
Deniu.
You never intended on remembering my name.
E, whatever. Ciekawe, że tutaj są tylko ich cienie jakby. Ale nie tylko też jego, też inni przeciwnicy z... Ci, oni w sumie najemnikami byli, nie? Eee, co się pojawiali w czwartym chapterze, też są tylko właśnie jako takie cienie. A wlecimy ultem Piper. Aj, ledwo. To go załatwi. Fa- fajny wipeout. Podoba mi się. Też wrażliwi na fizyczne. No to jest mocno sezon teraz pod y, fizycznych agentów. E, pe pewnie by promować Caesar. No i ponownie przewijam wam do drugiej połowy tej walki. Szkoda, że nie ma tej animacji, jak się wchodzi do walki, jak się zaczyna właśnie drugą połowę, drugą drużyną. To taka fajna rzecz. Właśnie też jest śmieszne w Piper, bo jakby ona w walce brzmi tak młodo, a w, we wszystkich dialogach to ona brzmi staro, bo po prostu jakby twórcy dopiero robiąc jeden kropka dwa podjęli decyzję, żeby ona jednak była postacią, co jest... Nie chcę mówić stara, bo to jest ten w średnim wieku, a wygląda młodo, nie? Tak śmiesznie.
A, moment. Użyję ulta, żeby wysprzątać tych przeciwników tak szybko. Ten Dutch Counter jest świetny. To jest... W sumie fajnie wyglądają te cienie.
No problem.
Może to z powodów fabularnych daje tylko ich cienie? Żeby była większa imersja. Pewnie ta.
Backup is here.
A akurat uniknęła jak... To jest jakaś nie nietykalna, co? Aha. Jakiś anime moment, że się ładuje, to nie można jej tykać, co? Jeszcze trochę energii do skilla. No i to już po, po niej. A niech Lucy dokończy. Fajnie. Może na, inaczej. No i już chyba wiecie co i jak.
Not even close.
Ale trochę są za daleko od siebie. O, dzięki. <laughs> Świetny jest ten Bangboo. Do grupowania właśnie. Dobra, bo mamy tylko półtora minuty, jeśli chcemy mieć S-rank.
Dark zone. You asked for it. I'm up. Time to sharpen my
Znowu ult, by wyczyścić tych.
bang on. Incoming. Heads up. Yeah. Out of my way.
Dobra, finalna faza, mamy mniej niż minutę. Uda się. O! Jak się dziwnie parada nie wyszła.
You're so fast.
Przeciwnik się rozmyślił, że, nie, że jednak nie chce atakować?
You got it. Oh, better buckle up. Miss me. <laughs> Beat it. Full throttle. No problem. Yourself wide open.
Jest, dwadzieścia sekund zapasu. trzy na siedem od razu zrobione. Tutaj wciąż są wrażliwi na fizyczne, ale tutaj już mamy pięćdziesiąte ósme poziomy, to trochę wysokie jak na tą drużynę. Więc tutaj są goście, przeciwnicy wrażliwi na Ether, a nie mam za bardzo postaci tego elementu. Ale wciąż sporo y, nagród się zdobyło. Jest jeszcze jeden przeciwnik, z którym chciałbym zawalczyć tą drużyną. Otóż tutaj w Hia, czy Hia, czy nie mam pojęcia. E, tutaj jest Expert Challenge i nowym przeciwnikiem jest Jane. Jane Doe. I też jest wrażliwa na fizyczne. To jest ciekawe, że postać, która jest grywalnie, jako postać fizyczna jest wrażliwa na obrażenia fizyczne. No, ale będzie też tematycznie, no bo Jane to jest e, hybryda e, szczura i człowieka, no, a oto mamy kota. Kotek zapoluje na mysz. Właściwie no, na szczura. <laughs> No, dalej nie zrobiła tej swojej animacji na wejście, nie rozumiem czemu. Akurat tych materiałów z Jane teraz nie potrzebuję, ale na pewno będą mi potrzebne yy, na Burnice, na którą czekam.
This ought to do it. You don't have what it takes.
No i także jej cień, więc pewnie to jest z powodów fabularnych. Dla, dla imersji albo coś takiego. No ta gra całkiem poważnie traktuje ten imersję. A chyba jest y, wściekła, że ją skipnąłem.
Wanna try my massage? <laughs> Roadkill. Let me show you.
I... A, jednak nie po niej. Jednak się wydostała z tego. No, ciężki przeciwnik. Po raz pierwszy z nim walczyłem. No, te materiały to mi się na pewno na później przydadzą. O, bo ona jest w stanie naszparować, blokować i wtedy dostaje bonus do obrażeń. Dlatego ona jest taka ciężka do walki. Okej, to ma sens. Więc jeśli chodzi o buildy. O, tak w ogóle są tutaj trochę wyższe poziomy niż kiedy walczyłem wcześniej, a to dlatego, że ten fragment nagrywam później, bo audio mi się bardzo mocno zepsuło i tego się nie dało słuchać. E, więc tak, ma, Nekomata ma siedemdziesiąt trzy crit rate'a na dziewięćdziesiąt trzy crit damage'a. Chciałbym trochę więcej crit damage'a, ale nie ma co narzekać.
Skillsy wyglądają tak. Jak jej odblokuję jeszcze na poziom E core skill, no to dostanie jeszcze pięć procent crit rate'a, no to będę miał wtedy no prawie siedemdziesiąt osiem, tak z, dosłownie dziesiąte ten, dziesiąte procenta różnicy, no to można zaokrągli, zaokrąglić. Dyski akurat świetnie, że zmienili to wyświetlanie się. Można po prostu to tutaj kliknąć i ci się wyświetla dokładnie bonus. Więc mamy two-piece Woodpecker Electro i four-piece Fang Metal, który zapewnia nie tylko bonus do fizycznych obrażeń, ale także jeżeli jakaś dowolny z naszych sojuszników zrobi assault, a my robimy tego sporo dzięki Piper, no to Nekomata dostaje jeszcze większy bonus do obrażeń przeciwko tym przeciwnikom, na, na których te, te, ta anomalia została aktywowana. Więc ta synergia między nimi jest jeszcze lepsza. Oto poszczególne dyski. Akurat z tym mała ciekawostka, bo ten y, levelowałem, kiedy mój kot siedział mi na kolanach i mi przyniosła szczęście. <laughs> Aż dziewięć przecinek sześć crit rate'a. Trzy razy w to poszło. Nice. Crit rate jako four piece. Akurat chyba fajniej by było mieć crit damage jako main stat, ale akurat takiego mi się nie udało trafić z zestawu, żebym miał jeszcze crit rate w substatach. Oczywiście physical damage bonus. No i tutaj atak. To wiadomo. No i Starlight Engine. Tak jak mówiłem, mam właśnie engine, który jeszcze zwiększa atak, kiedy y, robi dodge counter, a jej skill, y, jej pasyw, jej core skill zapewnia właśnie bonus do e, obrażeń, kiedy robi też dodge counter lub quick assist, więc to jest bardzo świetna synergia między nimi. Piper i ogólnie chyba w poprzednim filmie z tego typu wprowadziłem was lekko w błąd, bo powiedziałem, że Anomaly Mastery zwiększa damage, a Anomaly Proficiency to jak szybko się robi te anomalie, ale to jest odwrotnie. Po prostu mi się pomyliło słowo proficiency z efficiency. Skillsy wyglądają w ten sposób. Equipment to jest four piece Freedom Blues i two piece Swing Jazz, żeby miała więcej energii. Oto konkretne dyski. A W Engine jest jej signature, który robi bardzo dużo. A i Mindscape Cinema jest na poziomie czwartym. Nie pokazywałem na Nekomacie, no bo jest na zerowym. Zresztą tutaj w końcu było tam. No jest widać, nie? zero na sześć. Nie ma co za bardzo tego pokazywać. Lucy. E, tylko dwa tysiące ataku. Chciałbym więcej, ale to się zrobi jeszcze. A skillsy. Akurat tak właściwie tylko skill się dla niej liczy. Special attack znaczy się najbardziej jest yy, najważniejszy dla niej. No i core skill oczywiście.
Mamy na niej... Ops, nie, tutaj chciałem pokazać. Też Swing Jazz four piece i two piece Harmon Punk dla więcej ataku, Energy Regen, no i jeszcze, żeby zapewniała jeszcze większy bonus do damage'a, kiedy robi chain attack. Oto poszczególne dyski. No i ma jako W Engine Signature Riny. No bo nie ma za bardzo lepszej opcji dla niej. Chociaż to też nie jest najlepsza. No bo tutaj mamy... Może ten od Soukaku byłby lepszy, ale to ona, ona sama tego używa, więc nie. Eee, bardzo chciałbym Signature Lucy, bo on nie tylko zapewnia jeszcze atak tutaj jako Advanced Stat, ale jeszcze jej pasywka zapewnia bardzo dużo ataku całej drużynie, więc to będzie bardzo, bardzo dobre dla niej. Mindscape Cinema jest na poziomie trzecim, tak wygląda art. No, ale jej W Engine prawie na pewno trafię, jak nadejdzie banner Bernice. W sumie się pochwalę, no czemu nie? E, aktualnie na ten moment mam na nią sto czterdzieści przywołań, a jeszcze mam troszeczkę ponad tydzień w momencie, kiedy nagrywam ten fragment, więc naprawdę mam ją jak w garści. <laughs> Nie mam wprawdzie gwaranta, ale tyle ile mam przywołań, no to to mi praktycznie już gwarantuje, żeby ją trafić. Okej, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Dzięki wam wielkie za oglądanie, do następnego, trzymajcie się i cześć, pa pa.